Was wszystkich z tej strony Pogramca. Dziś otwieramy ostatni nie z naszych czterech kart. Więc życzę Wam miłego oglądania. No i przechodzimy do odcinka. Wbijcie na moje shortsy i inne odcinki. Mamy. No i normalny skład. Moja powtórka, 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 nie powtórka. No chcę, by coś mi sypnęło dzisiaj. Może, może, no powtórka, nie powtórka dobry, nie powtórka dobry, dobry, średni, średni. Jezu, chciałam, żeby w ostatniej saszetce mojej, ostatnich czterech mi coś dobrego poleciało. No, powtórka. Mm, dobrze, Lewandowski. Mam już trzy wersje Lewandowskiego. To jest moja kolejna najlepsza. No, średni, średni, średni. I kibicujcie ostatni. Zawsze prawie ostatni. U mnie najlepszy. Powtórka Klubun. Kolejna powtórka, kolejna powtórka. Powtórka, powtórka. I powtórka. Nie mam żadnych kart, więc kończę tam odcinek. Życzę Wam miłego dnia. Pa. Kończę.